Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym? Całe życie myślałem, że chcę zostać piłkarzem, a zostałem zawodnikiem. Za granicą kibicuję Barcelonie zdecydowanie. Ulubiony piłkarz dzieciństwa. Wieszczu. <laughs> Nikt mnie nie pokona w... Chciałem powiedzieć w ping-ponga, ale Twaro mnie pokonał. <laughs> Najbardziej boję się choroby. Drugą połowę poznałem w Warszawie, w Empiku. <laughs> Osoba spoza świata sportu, którą chciałbym poznać. Kubę Wojewódzkiego, <laughs> bo jest z Koszalina. Miejsce na świecie, które zrobiło na mnie największe wrażenie. Barcelona. <laughs> Byłem z siebie dumny, gdy córka powiedziała do mnie tata. Moim marzeniem jest zdobyć Mistrzostwo Polski z Lechią. Muzyka, której słucham najczęściej, to jest taka muzyka, którą puszcza Sławek Peszko, bo on jest naszym DJ-em, więc zazwyczaj słucham tego, co on puszcza. Po meczu lubię <laughs> spędzać czas z rodziną. To mnie relaksuje. Dużo czasu i stresu mnie kosztuje te przygotowanie się do meczu, dlatego później lubię się trochę zrelaksować. O, z techniką na bakier. Dobra, bo to jest dosyć... To będę ja z techniką na bakier. W Ekstraklasie lubię to, że jest tak fajnie opakowana, że fajnie się to wszystko ogląda i dużo wszędzie tego jest. Na imprezach bryluję. Nie wiem, czy na imprezach bryluję, ale Michał Chrapek tak fantastycznie tańczy, więc jak kiedyś go zaprosicie do studia tutaj, to naprawdę musicie poprosić go, żeby zatańczył, bo to jest po prostu coś rewelacyjnego. Po prostu kocha to robić. Największy modniś. Myślę, że w reprezentacji, kiedy jeszcze grałem w niej, to i myślę, że się nic nie zmieni w najbliższych latach, to Krycha, wiadomo, świetnie wygląda w futrach. Największa maruda. No chyba za czasów też Wrocławia to Krzysztof Wołczek. Pamiętam, że nawet się śmialiśmy kiedyś, że największą zmorą sprzedawcy jest, jak Krzysiu Wołczek z rodziną przychodzi. <laughs> Najdłużej pod prysznicem przed lustrem. Madejos chyba też długo, długo zawsze spędział, musiał się wygrzeć. Czyich opowieści mógłbym słuchać godzinami? Myślę, że Sławka Peszki, Wieszcza, też opowiadał fajne historie z czasów, kiedy zdobywał mistrzostwa. Musicie go podpuścić, żeby tutaj na wizji to powiedział. <laughs>